A my rozmawiamy.
No widzę, że rozmawiacie.
Jest persona, jest persona non grata, tak samo jak ty.
Kolegami się bronisz, nie możesz tam podejść?
Więc się stąd zwijasz w podskokach, kolego.
I kurwa nie bądź inteligentny.
Chłopcy, yy, chłopcy!
Możesz mieć, bo możesz, bo możesz, bo możesz mieć kurwa problem.
Jaki problem? Nie pluj na mnie, dobra?
Czy możesz zajść do rozmowy?
A dlaczego kolega Bieńko jest nie persona non grata?
Całkowicie. Codziennego.
Do widzenia.
Miejsce publiczne mogę kurwa stać.
No stój, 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 stój.
Pan idzie w drugą stronę.
Dokładnie, dziękuję.
Chcesz mieć kurwa problem?
Co, a ty, a ty masz jakiś problem? Bo nie wiem.
Dobrze, ty znikasz, ty znikasz stąd, już.
Przepraszam bardzo, panie policjancie, czy to jest miejsce, które jest zarezerwowane dla zgromadzenia?
Już, spokój
Czy to jest miejsce publiczne?
Czy ci ludzie mo mogą zastraszać innych ludzi? Bo ja tu widzę, że to jest...
Jak się pan nazywa?
Przychodzą sobie gówniarze i zastraszają.
Jaki jest pan narodowości, proszę pana?
Czy wy jesteście patriota patriotami czy bandytami?
Co to jest za jak to jest waszym dowódcą? Przepraszam, kto jest dowódca?
Dzięki panowie.
Szanowni Państwo, widzieliśmy właśnie w tej chwili, że panowie, którzy tutaj wygląda na to, dowodzą. Proszę bardzo, panowie, jak to się dzieje? O co to chodzi? Koledzy mają jakieś porachunki z Damianem Bieńko. No cóż, no tak to wygląda.
Prywata i jeszcze raz prywata.
Yy, przypomnijmy, co tu się działo. Otóż yy, kręciliśmy materiał dla Telewizji Narodowej yy, i jakiś pan
A trzeci raz. Dobra, idziemy sobie. Do widzenia. Ze mną krótka piłka.